Witam Was. Kolejny odcinek Leśnych Przemyśleń. Dzisiaj takie miejsce wydawałoby się, że przypadkowe. Środek lasu po prostu. Ono absolutnie nie jest przypadkowe. Wiem, że miałem tu przyjść. Po prostu. Właśnie tu. Nigdzie indziej. I powiem wam, że dużo ostatnio w moim życiu takiego zniszczenia. Bo nie godzę się na niektóre rzeczy i mogę je zmienić. Tylko ostatnio troszkę zapędziłem się w stronę takiej destrukcji. Z bardzo dużą siłą oczywiście, no bo tak samo jak i kreacja, to rośnie i destrukcja. Te dwie siły się ze sobą równoważą cały czas. Im większa siła kreacji, tym większa siła destrukcji. Zauważam, obserwuję sobie różne aspekty, takie społeczne też, jak to wszystko wygląda i tak dalej, i tak dalej. No i niewiele rzeczy mi się nie podoba. Takie schematy zachowań widzę i obserwuję. Schematy zachowań, które można by nazwać, ja nie wiem, jakoś inaczej, chyba systemowe. Jako systemowe schematy zachowań. Widzę je i jestem przekonany, że u wielu ludzi wyglądają one właśnie tak samo i większość z nich nie zdaje sobie sprawy, że jest to w jakiś sposób wrzucone w pewne ramy, w pewne kanony, w pewne schematy zachowań. I ja się dziś tak cieszę, że tu jestem, w końcu, w lesie. Czuję się, jakbym tu wszedłem i mówię, wow, jak tu jest fantastycznie. Wszystkie emocje, wszystko sobie puszcza, wszystko, no po prostu coś pięknego. I samotność. To nie jest samotność. Bycie samemu to nie samotność. Ja mam wrażenie, że ostatnio lepiej się bawię, jak przyjdę sobie sam gdzieś, zrobię sobie coś sam, niż z kimś.
Nie zawsze oczywiście, bo nie wszystko jest i musi być tak, jak ja chcę. Świat dzieje się, bo wszyscy ludzie coś chcą. Najczęściej rzeczy. Bez komentarza. Ja chcę coś więcej. No i to się budzi z pewnego rodzaju sprzeciwem też i z pewnego rodzaju, mam wrażenie, taką ścianą, którą próbuję ruszyć tak na dobrą sprawę, bo od kilku odcinków mówię tak naprawdę do jednej i o jednej osobie w moim życiu. Bardzo mi bliskiej, bardzo pięknej, która sama jeszcze tego tak, mam wrażenie, nie dostrzega. I zastanawiam się, dlaczego jest tak trudno się tam dobrać. I zaczynam rozumieć, że te trudności wynikają z tego ogromnego potencjału, który tam siedzi. Te trudności w dotarciu do tego sedna, bym powiedział. I próbuję cały czas to zrobić w łagodny sposób. Próbuję cały czas robić to w łagodny sposób. I na razie zdaje on efekty takie, trochę jest progres, zaraz jest powrót do starych zachowań, starych schematów i tak dalej, i tak dalej. I brak rozwoju, nie? Powrót do starego, brak rozwoju. I są mi zarzucane niektóre rzeczy. Wiecie, no jak utrzymać mnie? Ja w domu, ja się tu czuję fantastycznie. I że mało spędzam czasu z dziećmi, jest mi na przykład taki zarzut i jestem zmuszany do tego, nie? Żeby tak było, bo po prostu, nie? W takie, a nie inne sposoby. No i to nie działa oczywiście, bo ja chętnie zabiorę dzieci do lasu i spędzę z nimi czas. Ale jak ktoś zmusza mnie, żebym spędzał czas w plastikowym świecie, w sztucznym środowisku, w nienaturalnym środowisku dla człowieka, to jest sprzeciw, nie? I to naturalne. No i jest pewnego rodzaju zgrzyt, nie? Bo Oczywiście mówię o swojej żonie, nie? Fantastycznej, niesamowitej istocie. Ja mam wrażenie, jeszcze nie wie, że nią jest. Już łapie, ale jakby dalej nie mogła tego, jakby czegoś bała się puścić. Nie wiem jeszcze czego, ale być może właśnie to, że zadałem to pytanie, to się po prostu dowiem. Dowiem i pomogę. I tyle. Bo widzę i obserwuję, co się dzieje na świecie i ja wiem, że to nie jest, że chodź, może będzie fajnie, osiągniesz swój pełny potencjał. Nie, świat tego potrzebuje. Ja się już tylko o tym nie zastanawiam. Czy, a może, a to, a tamto. Nie, świat tego potrzebuje. Potrzebuje człowieka świadomego, operującego na swoim pełnym potencjale. Nie jakiegoś tam mały ty. Nic takiego nie ma. Kto ci to wmówił? No i ściana. Nie? Wiecie, ani prośbą, ani groźbą. Nie? Ściana, która jest zbudowana bardzo, bardzo mocno poprzez taki społeczny syf, który we mnie też taka ściana, bardzo duża, ja ją cały czas, wiecie, te cegły sobie lecą, nie? Tam już tej ściany niewiele zostało, fundamenty jakieś może i tam się dobiorę, do wszystkiego się dobiorę. I mam wrażenie, że czas przystopować moje parcie, bo ono działa destrukcyjnie. Dać czas. Widocznie to jeszcze nie ten moment. Mi już może czasami cierpliwości brakuje, ale piękny, fantastyczny. Ale wielki. <laughs> Ale bzyczy.
No las kwitnie, może nie w tym miejscu akurat, ale tutaj też jest przepięknie. Więc bardzo ciekawe w ogóle miejsce, takie o, po prostu. Znalezione po śladach zwierząt jest mrowisko. Mnóstwo życia, słuchajcie. To jest po prostu, tu się dzieje tak dużo, że wystarczy przysiąść na 10-15 minut, żeby już coś zobaczyć, jak dużo życia jest w takim kawałku ziemi. A co dopiero przysiąść tu na godzinę albo dwie. Co mogłoby się wydarzyć? A co by było, gdyby przysiąść tu na 2 dni? To wtedy mogłoby się wydarzyć. Można by powiedzieć, że ile jestem gotów siedzieć? To jest dobre pytanie. Żeby coś w moim życiu mogło się pojawić. No mnie usiedzieć, że tak powiem, to ciężko. Choć usiąść z dziećmi, a ja już się gotuję. Nie? No mówię, ja mogę gdzieś pójść z dziećmi, ale jak ty chcesz, żebym ja siedział z dziećmi, chcesz, to ja nie mogę. Nie? W plastikowym świecie, gdzie jeszcze to oddziaływanie sieci 5G, niektórzy mówią, że smaży mózg, smaży już umysł, już po prostu, nie? Jakby to jest... Ja to czuję, że po wyłączeniu <laughs> czuję się lepiej. A po wejściu do lasu czuję się jeszcze lepiej. No ale wracam na osiedle. Ale tym razem z energią z lasu. Fantastyczną. Cześć, do zobaczenia na następnym odcinku.